Danon aksamitny. Polskie mleko i smak przetarte owoce.
Szukaj, szukaj, szukaj.
Idealnie gładki Danon aksamitny. Tylko 99 groszy. Danon w trosce o dobre nawyki.
Tam znajdzie najszybciej.
O, i jak tylko nadarzy się okazja, żadnej nie przepuści.
Jestem łowcą promocji z górnej półki! Czy mógłbym tu zasiać malutkie spustoszenie?
Dziś do zrobienia w promocji napój Pepsi za 3,79 i czteropak piwa Żubr za 8,99. Żabka. Najlepsze promocje.
Senza fine, tu trascini la nostra vita, senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare ciò che abbiamo già vissuto.
Madame, que désirez-vous boire?
De l'eau, s'il vous plaît.
Gazeuse ou
Perlage.
Senza fine, tu trascini la nostra vita.
Cisowianka Perlage, acqua polacca di qualità superiore.
Wygodne zakupy w super niskich cenach. Dr Oetker Pizza Ristorante za 3,99 i Cola, Fanta lub Sprite 4 litry za 6,66. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Wysmakowana rozrywka dla Ciebie i Twoich bliskich. Nowy program. Premiera. Życie od kuchni. W niedzielę o 17:20 w Dwójce.
Ma.
Jeden kucharek, a tak wiele możliwości. Na program zaprasza sponsor, producent przyprawy Kucharek.
Za chwilę na żywo eksplozja śmiechu. W doskonałym programie kabaretowym Dzięki Bogu już.